Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Sylwan z Carnival Team i mam przyjemność zaprosić Was do naszego nowego projektu, który będzie się dział w ponurym świecie niebezpiecznych przygód, czyli w świecie Warhammera. Jest to świat, sądzę, że znany i lubiany w Polsce. No, te trzy edycje, które zostały po polsku wydane, są jednymi z tych systemów, które najczęściej chyba lądują na stołach polskich RPGowców. No i nie ma się czemu dziwić, to naprawdę jest fantastyczne uniwersum, które pozwala na wiele różnych ciekawych przygód. Ten projekt, nowy projekt i całkiem spory, przynajmniej mam taką nadzieję, który będziemy rozgrywać, oparty będzie o gotową kampanię napisaną do drugiej edycji, w którą to też będziemy grać. Jest to, tak jak możecie tutaj zobaczyć, kampania Tysiąc Tronów. Naprawdę jest to ciekawy kawał historii, którą zamierzamy opowiedzieć w świetnym gronie. Przede wszystkim graczy, nie mówię tutaj o sobie, bo ja będę mistrzem gry. Z naszego Carnival Teamu będzie Marta Chochlik, będzie z Lans Macabre Paweł Jurgiel, czyli Skała, i jeszcze z zaprzyjaźnionych nam osób będzie Krzysiek Babilon i Piotrek Chistowski. Będziemy grali kampanię, która co prawda, tak jak powiedziałem, jest gotowcem, natomiast w pewien sposób przeinterpretujemy ją. Oczywiście nie od A do Z, ale sądzę, że będzie kilka ciekawych zmian fabularnych, albo nawet dodatkowych wątków fabularnych, chociażby dotyczących bohaterów i ich zaangażowania. To wszystko na pozór będzie się wydawało, że jest takie, jak napisano w kampanii, ale później się okaże, że jednak nie, ale nie będę wam nic spoilerował, a sami zobaczycie. To wprowadzenie, które nagrywam, zastępuje sesję 0, którą przeprowadziliśmy bez włączonych OBS-ów, tudzież innych programów do nagrywania i ma dać wam takie lekkie wprowadzenie do naszej historii. Będzie czwórka bohaterów, wszyscy bohaterowie są ludźmi i będziemy startować w Marienburgu. Marienburg jest to olbrzymie miasto, największe miasto kontynentu, a zarazem największy port tegoż samego kontynentu, jeżeli w ogóle nie całego świata.
które jest takim niezależnym miastem państwem. Oderwało się już dawno temu od Imperium, czyli takiego głównego państwa w świecie Warhammera, które przypomina nieco renesansowe Niemcy, bo cały świat Warhammera jest nieco inspirowany Europą właśnie gdzieś z okresu renesansu, może troszkę nowożytności i też jeszcze z domieszką średniowiecza. No i tam nasi bohaterowie będą zajmować się sprawą dość tajemniczą, aby nie powiedzieć mroczną, ponieważ będą badać pochodzenie i fenomen, który wyrósł wokół pewnego kilkuletniego, ośmioletniego albo dziewięcio, w zależności kto jaką wersję powie, chłopca, Karla, który to został ogłoszony dziedzicem Sigmara, a więc boga założyciela imperium, wręcz niektórzy nazywają go Sigmarem odrodzonym, który znowu przyszedł na ziemię, zebrał wokół siebie sporą rzeszę wyznawców, popleczników, którzy w ramach pewnego rodzaju krucjaty wyruszyli z Marienburga ku ziemiom imperium, aby tam chłopiec zyskał należną sobie pozycję. No i nasi bohaterowie z powodu działania różnych mocodawców zainteresują się tą sprawą. No i kimże są ci nasi bohaterowie? Zacznijmy od postaci Chochlik, która będzie się wcielała we Florę Devres. Flora jest Marien, no nie będę odmieniał tego słowa, jest mieszkanką Marienburga, która pełni profesję dość nietypową, ponieważ no, na pozór jest zwykłą aptekarką i faktycznie prowadzi aptekę, chociaż lepiej powiedzieć prowadziła, do czego zaraz przejdziemy, w której można nabyć różne całkiem dobre leki, ale tak naprawdę takim rdzeniem zarówno jej pracy, jak i też zainteresowania są martwe ciała. To nie to, że ma do nich jakąś sympatię, tylko że po prostu jest kimś, kto zajmuje się nauką. Nauką, która w tamtych czasach była odbierana jako, w tamtych czasach, w tym świecie w zasadzie lepiej powiedzieć, jako nekromancja, jako zakazana sztuka i nikt raczej nie przedstawi się, że jest balsamistką. Tak, zajmuje się zarówno balsamowaniem zwłok, jeżeli ktoś ma takie życzenie, żeby mieć na pamiątkę ciało zmarłej osoby, ale też zajmuje się szeroko rozumianą anatomią, o ile ktokolwiek w Starym Świecie zna słowo anatomia. Natomiast Flora doświadczyła ostatnio wielkiej tragedii, ponieważ zmarł, a w zasadzie zginął jej mąż, który był kapitanem Straży Miejskiej.
Tego samego dnia, kiedy poszła do swojej apteki, żeby tam po prostu w pracy zapomnieć o tym wszystkim, żeby tam dać sobie taką przestrzeń do wypoczynku, bo Flora uwielbia to, co robi. Okazało się, że cała jej apteka jest zniszczona, że po prostu ktoś się wdarł do środka i zdezelował wszystko, co mógł. A w tym samym momencie została jej przystawiona chusteczka z jakimś dziwnym czymś, jakąś substancją, która ją uśpiła, a kiedy Flora obudziła się, miała na swoim nadgarstku bransoletkę z pewnym dziwnym symbolem. A o tym symbolu jeszcze się dowiecie więcej. Flora obecnie przebywa u swojego przyjaciela Watila, który jest morskim elfem, kupcem, który też zajmuje się medycyną, anatomią, więc stąd ich znajomość. Jurgen Blight to jest postać Krzysia Babilona. Jest to uczeń czarodzieja z Kolegium Ognia, czyli no dość takiej sztuki magii, która raczej uchodzi za groźną. Jurgen brał udział w Wielkiej Wojnie z Chaosem, która niedawno się zakończyła. Została wygrana przez Imperium, siły chaosu, czyli siły czterech złowrogich bóstw zwanych mrocznymi potęgami, zostały pokonane w walnej bitwie. Jurgen jest człowiekiem, który pochodzi z niższych sfer. Jego ojciec jest kowalem, dwóch starszych braci wstąpiło do armii, zostało tam oficerami raczej niższego szczebla, ale jednak ich talent został doceniony. Jurgen raczej do wojaczki nigdy aż tak się nie nadawał, był jako ten najmłodszy syn, który nie jest zbyt wprawny ani w rzemiośle, ani w wojaczce, traktowany gorzej. Później jak się okazało, że ma również skłonności magiczne, to w rodzinie nie było mu łatwo, ale ostatecznie trafił do kolegium. Tam dostał się pod skrzydła mistrza i w końcu przeżył ten koszmar, chociaż z jednej strony jest żądny wiedzy, jest chętny do tego, żeby ambicja prowadziła go przez życie, ale z drugiej strony magia nie zawsze jest jego sojusznikiem, może mieć problemy z rzucaniem zaklęć, szczególnie na samym początku. Orsino Garbarini to postać grana przez Skałę. Jest to Estalijczyk z krwi i kości, najemnik z tejże Estalii, który już jakiś czas temu przywędrował do Imperium, szukając zarobku, szukając przygód.
I tam dostał się w końcu do Marienburga. Zna się z Florą, ponieważ w Marienburgu pełnił służbę w Straży Miejskiej razem ze swoimi towarzyszami ze Stali, oddziałem najemników, który był do tego wynajmowany, i to właśnie Orsino powiadomił Florę o śmierci jej męża. Orsino jest kawalerem o niezbywałej charyzmie, o pewności siebie, pewności również i szpady, którą włada jak mało kto. Też wziął udział w Wielkiej Wojnie z Chaosem i również odcisnęła ona na nim piętno, ale raczej nie łamiąc go, raczej jeszcze bardziej przekonując go do tego, że z życia należy korzystać, trzeba się bawić i po prostu każdą sekundę wyciskać jak cytrynę. I ostatnią, ale równie ciekawą postacią jest Otto Baumann, grany przez Piotrka. Jest to może na pozór taki najprostszy człowiek spośród całej tej barwnej kompanii, sól tej ziemi byśmy powiedzieli, ponieważ jest to syn szewca, który przez wiele lat był do tego fachu uczony, ale jego wrodzona ciekawość do świata i chęć doświadczenia czegoś, co jest trochę ciekawsze niż zakładanie podeszw do butów, niż wyprawianie skóry, żeby uszyć z nich dobre buty kawaleryjskie, sprawiła, że porzucił zakład ojca i wstąpił jako ochotnik do wojska, ale jednocześnie ta ciekawość Ottona wcale nie szkodzi temu, aby był on człowiekiem dość cwanym i raczej niechcącym skończyć szybko jako mięso armatnie, więc tak naprawdę całą wojnę przesiedział w pewnej karczmie, gdzie razem ze swoim oddziałem sprawdzał ładunki kupieckie przejeżdżające tamtą drogą. Nawet chyba ani razu nie musiał wyciągać miecza w czasie swojej służby w wojsku. Później, kiedy wojna się skończyła, wrócił do Marienburga i tam trafił do Straży Miejskiej, w której obecnie pracuje. Otto jest człowiekiem właśnie zarówno ciekawym świata, chcącym czegoś doświadczyć w życiu, ale też nie pchającym się na pierwszą linię frontu, nie szukającym guza tam, gdzie nie jest to potrzebne i oceniającym ludzi po butach, po tym, jakie mają obuwie. Co ciekawe, wszyscy nasi bohaterowie znają się. Tak jak już wspomniałem, Orsino zna się bliżej z Florą, ale tak naprawdę naszych bohaterów los połączył już wcześniej, zanim rozpoczną się nasze przygody. Było to mniej więcej 2 lata temu, kiedy Jurgen Blight, czyli nasz uczeń czarodzieja, przybył do Marienburga razem ze swoim mistrzem, który szukał ludzi na pewną wyprawę. Wyprawę dość dziwną, no bo jeszcze nikt się nie zdziwi, że Mag Ognia rekrutuje oddział estalijskich najemników, w których był m.in. Orsino, ale już nieco dziwnym jest to, że Mag ognia bierze ze sobą na wyprawę balsamistkę, która oczywiście była oficjalnie aptekarką, więc miała udzielać pomocy, gdyby ktoś był ranny, i do tego szewca. Dziwne, prawda? No nic, w każdym razie pojechali na tą wyprawę do jakiejś zabitej dechami dziury pod Marienburgiem, jakiejś niewielkiej wioski, i tam nic się nie wydarzyło. Przynajmniej nasi bohaterowie tak sądzą, że nic się nie wydarzyło. Po prostu był tam jakiś niewielki, może nie oddział, a bardziej plemię zwierzoludzi albo jakiś inny mag. No i tam pokonali ich. Takie są ich wspomnienia. Natomiast te wspomnienia mogły być zmodyfikowane. Tam mogło wydarzyć się coś, co było z jednej strony tak straszne, że ktoś nie pozwolił im o tym pamiętać, może mistrz Jurgena, może ktoś inny, a z drugiej strony tak dziwne, że pozwolił im żyć. Większość estalijskich najemników zginęła, przeżył mistrz, który nic nie mówił. I tyle. No cóż, więc nasi bohaterowie już się znają, nie widzieli się wspólnie przez 2 lata. Część z nich miała ze sobą kontakt. Orsino z Florą, Orsino też z Jurgenem się na froncie spotkali, chociaż sądzą nawzajem, że nie żyją, ponieważ brali udział w takich bitwach, w których większość imperialnych żołnierzy ginęła. Ale cóż, przeznaczenie znowu może ich połączyć i znowu to może nie być przypadek, że właśnie ta grupa śmiałków spotyka się wspólnie, aby zbadać pewną tajemniczą sprawę. Historię chłopca. Chłopca, który może zmienić dzieje imperium. Imperium będącego obecnie w rozsypce, będącego prawie w ruinach po tej wyniszczającej wojnie. Imperium szarganego konfliktami religijnymi, po tym jak tak naprawdę obecnie w kulcie Sigmara jest dwuwładza pomiędzy dwoma wielkimi teogonistami, którzy roszczą sobie prawa do pozycji głowy kultu Sigmara. Będzie na pewno ciekawie. Zaczniemy w Marienburgu, gdzie nasi bohaterowie rozpoczną swoje śledztwo. Mamy nadzieję, że będziecie z nami, że zanurkujecie w tą z jednej strony mroczną, z drugiej strony epicką, a z trzeciej strony nieco ponurą historię, którą będziemy chcieli wspólnie wam opowiedzieć. Do następnego razu. Cześć.